To jeszcze, ponieważ mi została ciupineczka czasu, <laughs> ciupineczka czasu, to jeszcze zrobimy sobie na daną chwilę na trzy gromadki. Czy jest to dobre? Będą się ludzie bronić. Aha, czyli to, co powiem, niekoniecznie będzie chciało do Was trafić. Okej, dobra. Na daną chwilę, bezczasowo, tak? Na daną chwilę, bezczasowo. jeden, dwa, trzy. Wybieracie gromadkę jeden, dwa lub trzy i czytamy pierwsze energię. Jedyneczka. Jedynka. Na daną chwilę. Tak masz odejść, tak masz zostawić, tak masz nie płakać. Nawet jak on, ona odchodzi, masz to zostawić. Idziesz po coś pięknego, idziesz po coś nowego, koło fortuny przed tobą. Mało tego, ta legenda się jeszcze nie kończy, tutaj będziesz dokonywać wyborów. Mało tego, wejdziesz z impetem w jakąś nową miłość. Dla tych, którzy są w jakiejś stracie po kimś, kto odszedł, zostawił, dla tych, którzy są po stracie pracy, odejściu, pamiętajcie, to co przychodzi do Was, to dopiero będzie wichura, to dopiero będzie petarda, ponieważ jesteście w energii straty, opłakiwania czegoś niepotrzebnie. Koniec, to odchodzi. Koło fortuny, dwójka buław, dwójka kielichów, diabeł. Tam się będzie w Waszym życiu działo. Wchodzicie na przepiękną energię, kochani, na najbliższy czas. Macie asa kielichów i macie cesarza, czyli kogoś, kto przyjdzie do Państwa i będzie odpowiedzialny, stanie się odpowiedzialny za Wasze wspólne życie albo wejdzie do życia i powie: tak, ja Ciebie chcę, tak, ja Ciebie kocham, tak, ja chcę z Tobą współpracować, tak, to jest ten czas, tak, Ty jesteś odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu, tak, także i w odpowiednim czasie. Więc moi drodzy, nie płaczcie nad tym, co było, czyli przeszłość zostawiamy, idziemy, bo jesteście w energetyce koła fortuny, czyli idziemy za tym kołem fortuny, dajcie się ponieść zmianom. Dziękuję jedyneczko, lecimy dwójkę. Dwójeczka, impas, mało kasy, wiadomości. Coś się odbije, coś Wam się tutaj, kochani, uda bardzo mocno. Myślę, że ten rok przyniesie Państwu, ogólnie ten rok, bo to nie jest tak jakby, że osiem tygodni pokazuje się, osiem tygodni, osiem miesięcy, że tak jakby jestem jeszcze w czymś powtarzalnym. Ja bym powiedziała, że jest osiem tygodni, bo są dwie ósemki, więc osiem tygodni, ale pięć tygodni to takiego jeszcze bólu, jak to się mówi, bólu portfela, bólu energetycznego, bólu jakiegoś takiego zbierania się te pięć tygodni, od pięciu do ośmiu tygodni. Natomiast później eureka, idą jakieś wiadomości, idzie jakieś oczyszczenie, dostaniecie olbrzymią szansę, mało tego, dostaniecie jakiegoś powera, mało tego, w coś uwierzycie. Uwierzycie w coś komuś, ktoś Wam pomoże, mężczyzna lub kobieta, może być to przełożona, może być to ktoś zupełnie obcy, ale ktoś, kto Państwu pomoże bardzo mocno, może być to przyjaciel, ale wchodzicie w cudowną energetykę. Mało tego, pokazuje się, że małym nakładem pracy lub małym nakładem pieniędzy dokonacie cudów i stworzycie coś pięknego. To, na czym Wam zależy. Pozdrawiam serdecznie dwójeczki i lecimy trójkę. Co dla trójeczki?
Cięcia, dziewiątka kielichów, ja chcę być wolny, ja potrzebuję czegoś nowego. Tutaj jest, chodzi tylko albo nowa, tak, albo nowa idea, albo nowe, albo dziecko, albo jakaś młoda energia, tak jakby nie godzi się na waszą transformację, nie godzi się, albo tak jakby w cudzysłowie jest przeszkodą do pójścia po coś nowego, po coś, co tak naprawdę jest wam potrzebne jak oddech, tak? Bo tu się trójeczko pokazuje, że ty chcesz coś uciąć, ty chcesz być szczęśliwa, zadowolona, a tu się pokazuje, nie wiem, dziecko, wnuczek, nie wiem, tu jest jakiś strach, że nie spełnisz jakichś oczekiwań lub bardzo mocno zajmujesz się tą osóbką, bo też może chodzić o młodą energię, czyli o dziecko, tak? Natomiast nie bój się, nie bój się, że ktoś nie spełni twoich oczekiwań. Tu jest jakaś transformacja, ktoś się budzi, idzie i jeszcze z wielką radością żyje, więc tak jakby nie żyj cudzym życiem, nie żyj życiem dziecka, ale jednocześnie nie patrz na to, co powiedzą inni z twojego otoczenia, z twojej rodziny, bo tak naprawdę nigdy nie do końca i tak spełnisz, tak jakby nie uszczęśliwisz wszystkich, uszczęśliw siebie, bo tu się pokazuje, że przechodzisz transformację, budzisz się, idziesz po coś, co jest piękne dla ciebie, czy jest to miłość, czy jest to praca, czy tak jakby, bo tutaj są też zabiegi i nie bój się zabiegów, bo one już przejdą szybko, błyskawicznie i wracasz do normy, kochani, więc tak to wygląda w tej trójeczce, bardzo fajne karty. Tylko pamiętaj, nie patrz na nikogo, patrz tylko i wyłącznie na siebie. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa.